Cześć! Czy wiesz, że do dokumentów opatrzonych certyfikatem kwalifikowanym możesz dodać skan swojego podpisu odręcznego lub logo firmy? Dzięki temu podpisywane przez Ciebie dokumenty elektroniczne staną się atrakcyjniejsze wizualnie, a Twój podpis bardziej spersonalizowany. Jak dodać graficzną wizualizację podpisu odręcznego lub logo firmy w programie Adobe Reader D C? Odpowiedź znajdziesz w tym filmie. Jeżeli nie posiadasz podpisu SimplySign lub Twój certyfikat wygasa, odwiedź stronę marketplace home kropka p l i wybierz wariant podpisu elektronicznego odpowiadający Twoim potrzebom. Aby dodać swoje graficzne faksymile do wizualizacji podpisu, w pierwszej kolejności złóż podpis odręczny na białej kartce, zrób zdjęcie lub skan i prześlij je do komputera lub pobierz logo swojej organizacji. Aby dodać plik do programu Adobe Reader D C, zmień jego format z J P G na P D F. Możesz to wykonać na przykład bezpłatnym programem graficznym o nazwie GIMP. W pierwszej kolejności przekonwertujemy plik z podpisem osobistym. Otwórz program graficzny, kliknij Plik, Otwórz i wybierz zdjęcie swojego podpisu odręcznego. Następnie po zaimportowaniu pliku kliknij znów opcję Plik i wyeksportuj jako. Kliknij ikonę plusa przy opcji Wybór typu pliku, znajdź rozszerzenie P D F i kliknij Wyeksportuj. Proces wygląda identycznie dla pliku z logo Twojej firmy lub organizacji. Kliknij Plik i Otwórz, a następnie wybierz pobrane wcześniej logo. Po zaimportowaniu pliku kliknij znów opcję Plik i wyeksportuj jako. Wybierz ikonę plusa przy opcji Wybór typu pliku, a następnie znajdź rozszerzenie P D F i kliknij Wyeksportuj. Teraz, gdy oba pliki są już w formacie P D F, przystąpisz do procesu utworzenia graficznej wizualizacji podpisu w programie Adobe Reader D C. Otwórz dokument P D F, który chcesz podpisać elektronicznie i z prawego bocznego menu wybierz zakładkę o nazwie Certyfikaty. Powyżej dokumentu pojawiła się zakładka. Wybierz z niej opcję Podpisz cyfrowo, a następnie zaznacz obszar na dokumencie, na którym znajdzie się wizualizacja Twojego podpisu. Pojawiło się okienko z dostępnymi do podpisu certyfikatami. Jeżeli posiadasz jeden certyfikat, jest on domyślnie zaznaczony, natomiast jeżeli posiadasz więcej podpisów, możesz w tym kroku wybrać, którym certyfikatem złożysz podpis elektroniczny. W tym kroku pojawi się przykładowa wizualizacja Twojego podpisu. Z górnej części okna wybierz opcję Utwórz. W bieżącym oknie wybierz obraz, dzięki czemu dodasz utworzony przed momentem plik P D F zawierający Twój podpis lub logo. W opcjach Uwzględnij tekst wybierz, które elementy podpisu powinny zostać uwzględnione w wizualizacji. Następnie dodaj nazwę tworzonego aktualnie podpisu, dzięki której w przyszłości łatwiej go odnajdziesz, na przykład podpis osobisty SimplySign. Aby dodać plik z podpisem, kliknij opcję Przeglądaj, wybierz odpowiedni plik i kliknij Zapisz. W ten sposób do szablonu wizualizacji został dodany Twój utworzony przed momentem podpis. Jeżeli chcesz od razu podpisać plik nowo utworzonym faksimile, Adobe Reader D C poprosi Cię o wskazanie miejsca docelowego i nazwy pliku opatrzonego Twoim podpisem kwalifikowanym. W kolejnym kroku zaloguj się do konsoli SimplySign Desktop, podając sześciocyfrowy kod token. Znajdziesz go w swoim telefonie w aplikacji mobilnej SimplySign.
Po zalogowaniu się wpisz swój indywidualny kod PIN i kliknij OK. W tym momencie dokument został podpisany elektronicznie, a w warstwie wizualnej podpisu będzie widoczne graficzne faksimile Twojego podpisu odręcznego. Klikając w przestrzeń podpisu możesz od razu zweryfikować poprawność i właściwości podpisanego dokumentu. W tym samym dokumencie stworzymy drugą wizualizację, tym razem z logo firmy lub organizacji. Ten typ faksimile jest wskazany do rozwiązań biznesowych, gdy posiadasz certyfikat kwalifikowany z dodatkowymi danymi. Wizualizacja podpisu może stać się na przykład dodatkową przestrzenią reklamową lub brandową Twojej firmy. Analogicznie jak w poprzednim procesie, wyznacz obszar wizualizacji podpisu, wybierz certyfikat i kliknij Kontynuuj. W nowym oknie wybierz Utwórz, a następnie w górnej części wybierz opcję Obraz. Dostosuj zakres informacji, jakie mają znaleźć się w wizualizacji i nadaj indywidualną nazwę tworzonego szablonu. Następnie wybierz Przeglądaj, dodaj logo swojej firmy lub organizacji do kreatora i kliknij Podpisz. Wybierz miejsce zapisu i nazwę podpisywanego dokumentu i kliknij Zapisz. W ten sposób utworzyłeś biznesowy szablon Twojego podpisu elektronicznego. Sprawdźmy jeszcze poprawność dokumentu i obu podpisów. Adobe Reader D C zweryfikował dokument pozytywnie, oba podpisy są poprawne. Dzięki stworzeniu własnych szablonów wizualizacji podpisu uatrakcyjnisz wizualnie swoje elektroniczne dokumenty. Jeżeli szukasz nowego podpisu kwalifikowanego lub Twój certyfikat traci ważność, odwiedź stronę marketplace home kropka p l i wybierz wariant podpisu mobilnego SimplySign odpowiadający Twoim potrzebom.